Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o marmurowych skarbach. Marmur to jest takie ogólne pojęcie. W zasadzie więcej będę opowiadał o alabastrze, ponieważ alabaster jest bardziej taki popularny, a różnią się te dwie rzeczy mm, niewiele. Różnią się na pewno twardością. Marmur jest zawsze taki troszeczkę zimniejszy, a alabaster możemy twardym paznokciem nawet y, zarysować. No, y, to jest skała. Marmur to jest w zasadzie skała, która powstała w sposób naturalny. Różne wapienie, kwarce, dolomity zostały ściśnięte, że tak powiem, i powstał z tego wspaniały materiał budowlany, wspaniały materiał dla architektów, gdzie można różne elementy z tego robić. No i oczywiście rzeźbiarze, który, rzeźbiarze, którzy z marmuru robią wspaniałe, wspaniałe rzeźby. No i bardzo mi się podoba właśnie, jak jest Michał Anioł zawsze mówił, że ta, te, te, te figury, te rzeźby są już, są, są już w kamieniu, tylko trzeba usunąć to, co jest zbędne. Jeżeli chodzi o wyroby, no to chyba najczęściej do czynienia mamy, tutaj jak pan będzie taki uprzejmy, pokażę na dole, są dwa ekrytuary, czyli to są <coughs> takie y, urządzenia, które trzymało się na biurku. Tam były kałamarze, na tym trzymało się pióra, no i to są właśnie takie typowe ekrytuary. Jeden jest alabastrowy, drugi ma na, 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 na szkle jest przyklejony element z marmuru i te, musimy powiedzieć, że te marmury są oczywiście bardzo, bardzo różne. Bardzo ciekawe jest to lusterko, jak Państwo obok e, zobaczą tych ekrytuarów. Jest to, myślę, sztuka jakaś czeladnicza lub mistrzowska robiona przez jakiegoś ucznia e, kamieniarza, ponieważ proszę zwrócić uwagę, tam na dole jest monogram O W, no i oczywiście e, e, na tym kamieniu są wykonane różne wzory, kwiatki i tak dalej, także no wiadomo, że <clears throat> wyroby marmurowe są bardzo ciężkie, ale jeżeli się szło na egzamin, no to nie mogło się ze sobą zanieść nagrobka czy jakiegoś kawałka parapetu, więc łatwiej było wykonać tego typu przedmiot, a jeszcze jak się go później dało ukochanej, to była pamiątka. Ja prawdopodobnie pozyskałem ten fragment od pana Jana Skrzypczaka, tu jest tylko zbieżność nazwiska, to był bardzo, bardzo znany kamieniarz na terenie Leszna, który wykonał chociażby pomnik powstańców wielkopolskich, ale w każdym razie miałem przyjemność, powiedzmy, tam zachodzić i wiele, wiele rzeczy się dowiedziałem. Mam sporo materiałów takich drukowanych właśnie dotyczących pracy kamieniarza, ponieważ nie ukrywam, że podstawowym materiałem, którym pracują kamieniarze, są właśnie marmury. Jakby pan był taki uprzejmy, tutaj na tym gyrydionie stoją takie dwie figurki i w środku stoi stoi świecznik. No to też proszę zwrócić uwagę, ta pani dalej ode mnie jest wykonana ze sepiolitu, czyli pianki morskiej, a podstawę ma zrobioną z alabastru. Ta pani, która stoi bliżej mnie, no to znowu ona jest wykonana z alabastru, a marmurowy ma ten podstawek. A właśnie z takich płytek marmurowych, różnych elementów jest zrobiony ten świecznik. No, tak jak wspomniałem, najwięcej będę mówił o alabastrze, ale jeszcze pokażę dwie rzeczy. Bardzo mi się podoba, są tak zwane wzorniki. Tutaj jest na przykład taki ciekawy, malutki element. Tak, tak wygląda marmur przed wyszlifowaniem, przed wypolerowaniem, a tak wygląda po wypolerowaniu. No i oczywiście, co jest ciekawe, że na przykład tutaj mamy też taki wzornik marmuru, to widzimy, że to jest wszystko, jakby to powiedzieć, każdy marmur jest niepowtarzalny, nie ma dwóch identycznych kawałków marmuru. No i co jest ciekawe, tutaj jest mało widoczne, ale jest taki opis w języku niemieckim. Jest to po prostu taki przedmiot reklamowy, czyli ktoś, kto handlował marmurami, jeździł po potencjalnych odbiorcach i pokazywał, jakie ma w swoim zasobie, w swoim zasobie marmury. No, tak jak wspomniałem, te gatunki są różne. No, najbardziej znany to jest właśnie ta Carrara, którą się wydobywa z Włoch. My mamy tutaj w Sudetach białą Mariannę, zieloną Mariannę. W każdym razie, no, wszędzie tam, gdzie z ziemi wychodzą jakieś skały, to bardzo prawdopodobnie, że są to już jakieś pokłady marmuru. No to jest na przykład z alabastru wykonane takie poidełko dla ptaków. Ustawia się to na parapecie, nalewa się tam wodę i tutaj ptaszki mogą przychodzić. Stoi to oczywiście na świeczniku alabastrowym, czyli też może być z alabastru wykonany taki świecznik. No, bardzo dużo jest popielniczek zrobionych z alabastru. Tu mamy taką malutką popielniczkę alabastrową, tu mamy takie puzderko y, dla pań, gdzie panie mogą sobie trzymać albo puder, albo jakąś y, biżuterię. No tutaj jest kolejne, kolejna taka, nazwijmy to, popielniczka lub pojemniczek na coś. Y, tutaj możemy zobaczyć niezmiernie ciekawą, taka ładnie zrobione wszystko i to jest kasetka na papierosy. No jest to jakaś pamiątka z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, ale w każdym razie jest to bardzo ładnie wykonane i jest to po prostu klejone z płytek marmurowych. No, Ja marmurami, jakby to powiedzieć, interesuję się od dawna. Jednym z najcenniejszych takich przedmiotów, które posiadam z marmuru, to jest taki stolik. Ja go tu nie przyniosłem, bo on jest stosunkowo duży i ciężki. Ma płytę o średnicy pięćdziesięciu centymetrów i jest na nim tak zwana pietradu-, pietrodura, czyli tak zwany twardy kamień, czyli jest to, tak jak mamy intarsję, inkrustację, to tutaj mamy pietradurę, kiedy różnymi gatunkami kamienia jest ozdobiona płyta te, w tym momencie blatu. No tutaj mamy akurat taki przykład pietradury w takim puzdereczku, gdzie mamy i macicę perłową, i czarny marmur, i y, trudno mi powiedzieć, co to jest to akurat to czerwone, ale w każdym razie to możemy nazwać pietradurą, ponieważ to jest właśnie kamień wykładany kamieniem i innymi materiałami. I to jest też takie piękne zrobione pudełeczko, które jest, jest pietradurą, czyli tym pięknym. No, muszę powiedzieć, że tak jak wspomniałem, mam ten taki stolik z Luboradza, który jest piękny. Mam też książkę Skarby Habsburgów i tutaj jest taka moja ulubiona strona, ponieważ pokażę Państwu, tu są takie dwa obrazki zrobione i żeby Państwo nie myśleli, że to jest namalowane. To jest po prostu zrobione z różnych gatunków kamienia i te obrazy właśnie zdobiły ściany pięknych florenckich domów, bo inaczej na Pietradurę mówi się też mozaika florencka, ponieważ we Florencji tam były te najlepsze warsztaty, no a tutaj w skarbcu koronnym Habsburgów takie przedmioty można zobaczyć i to mnie urzekło i dlatego staram się zawsze, jeżeli jakiś przedmiot, powiedzmy, jest wykonany techniką Pietradura, to mnie interesuje. No i oczywiście, ponieważ miałem kiedyś jeszcze taki większy blat, ale no, nie wszystko mogę sobie zostawić, coś trzeba sprzedać, ale kiedyś udało mi się pozyskać taki piękny blat od stolika. On jest trochę mniejszy i proszę też zwrócić uwagę, że to jest pietradura. Mamy tutaj i róże, mamy tutaj ptaszka, jest to wszystko, jest to blat do stolika. W każdym razie e, z marmuru można zrobić wspaniałe skarby. Y, oczywiście są rzemieślnicy, którzy robią y, różne y, przedmioty, tak jak parapety, stopnie od schodów, wykładają posadzki marmurami. Oczywiście są kamieniarze, którzy robią nagrobki, no ale są też rzeźbiarze, którzy rzeźbią piękne rzeźby. Ale tutaj proszę jeszcze raz spojrzeć, jest to wspaniała pietradura, czyli mozaika florencka, kamień wykładany kamieniem. Dziękuję.